Leasing operacyjny a leasing finansowy czym się różnią? Dzisiaj robimy porównanie. Jeżeli chodzi o minimalny czas, na jaki zawarty jest leasing, to w leasingu operacyjnym jest to minimum dwadzieścia cztery miesiące, a w leasingu finansowym przynajmniej sześć miesięcy, zazwyczaj jednak spotyka się minimum dwanaście miesięcy. Druga różnica dotyczy kosztów podatkowych. W przypadku leasingu operacyjnego kosztem jest opłata wstępna i poszczególne raty leasingowe, natomiast w przypadku leasingu finansowego kosztem są odpisy amortyzacyjne od tego samochodu i część odsetkowa rat leasingowych. Trzecia różnica to podatek V A T. W przypadku leasingu operacyjnego jest on doliczany do poszczególnych rat leasingowych, a w przypadku leasingu finansowego V A T jest naliczany w całości wraz z pierwszą ratą. Ostatnia różnica dotyczy wykupu samochodu. W przypadku leasingu operacyjnego mamy możliwość, aby wykupić samochód nawet za jeden procent jego wartości, natomiast w przypadku leasingu finansowego wraz ze spłatą ostatniej raty samochód staje się własnością przedsiębiorstwa.